Witamy z Neapolu, z miasta w południowych Włoszech, gdzie narodziła się pizza, a także jest to królestwo piłki nożnej Diego Maradony. Ten odcinek będzie nieco inny, ponieważ zabierzemy Was w kulinarną podróż po tym mieście, zahaczymy o parę restauracji, o street food, także w tym odcinku będziemy pokazywać Wam, co dobrego jemy w Neapolu i gdzie nam smakowało, a gdzie nie. Znajdujemy się teraz w najpopularniejszej pizzerii w Neapolu, historycznej L'Antica Pizzeria da Michele. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. To tutaj tak naprawdę jest stosowana tradycyjna forma wyrabiania pizzy neapolitańskiej i ta pizzeria jest bardzo, bardzo popularna. Stoimy w kolejce, ale myślę, że szybko pójdzie, także zaraz Wam pokażemy, co wyląduje na naszych talerzach. No dobrze, mamy już jedzenie. Jak widzicie, porcje ogromne.
Gigantyczna.
Pizza jest naprawdę bardzo duża. Także próbujemy. Ogólnie pizza neapolitańska wyróżnia się tym, że ma bardzo cienkie ciasto, ale puszyste brzegi, ze względu na to, że jest pieczona w wysokiej temperaturze 485 stopni przez 60-90 sekund. No to co, próbujemy tą pizzę w najsłynniejszym lokalu w Neapolu. Tutaj też był kręcony film, tak? Jaki?
Tak, Jedz, módl się i kochaj z Julią Roberts.
Jedz, módl się i kochaj z Julią Roberts. Nie widziałem, ale w takim razie trzeba będzie nadrobić.
A ja widziałam, bardzo długi.
Co też ciekawe jest to, że tyle razy już byliśmy we Włoszech, a nigdy nie mieliśmy okazji spróbować pizzy, także to jest nasz pierwszy raz we Włoszech z pizzą. O, ciasto rzeczywiście cieniutkie. Bardzo proste składniki. Tutaj mamy marinara, czyli jest bez sera, mamy oliwa z oliwek, wiadomo, sos pomidorowy, pomidorów San Marzano, oregano, czosnek.
Sos pomidorowy, oregano.
A tutaj mamy jeszcze mozzarellę, także klasyczna margarita. Ojej. Bardzo dobra pizza. Aż się rozpływa w ustach.
A jaka mozzarella pyszna.
Rewelacja. Naprawdę dobra.
Naprawdę bardzo dobra. Z racji tego, że pierwszy raz jemy pizzę we Włoszech, wybitnymi ekspertami nie jesteśmy. Natomiast chyba renoma tej restauracji nie bierze się z niczego, bo ta pizza jest naprawdę bardzo, bardzo dobra.
No i kolejka się ustawia, w środku też lokal pełny.
Tak, dzisiaj w ogóle była mała kolejka.
Rotacja stolików jest dość duża, z tego co widzimy, ciągle ktoś wchodzi.
Okej. No także na pewno ten lokal możemy Wam polecić. Przyjdźcie tutaj, jeśli będziecie w Neapolu, bo robią tutaj prawdziwą i pyszną pizzę neapolitańską. Jak widać, za nami już duża kolejka, a także za nami już pierwsza pizza w Neapolu, która była naprawdę przepyszna. My tak naprawdę dopiero co przylecieliśmy do Neapolu i L'Antica Pizzeria to nasz pierwszy punkt, który tutaj zahaczyliśmy. Jeśli chodzi o naszą kulinarną podróż po tym mieście, to będziemy kontynuować ją prawdopodobnie jutro, bo nie jestem pewien, czy dzisiaj coś jeszcze po tych dwóch pizzach wciśniemy. Natomiast zarówno Margarita, jak i Marinara naprawdę 10 na 10, przepyszne pizze, także polecamy.
Przepyszne.
No to witamy w drugim dniu z głośnego, hucznego Neapolu. Wczoraj jeszcze wieczorem, jak możecie zobaczyć na przebitkach, byliśmy spróbować limoncello spritz i Aperol spritz. I co ciekawe, jest tutaj wiele miejsc, które oferują te szprycerki w bardzo niskiej cenie, raptem po 2-2,50 euro. Są to takie stoiska przy ulicy, gdzie po prostu można sobie wziąć szprycerka i dalej spacerować po mieście. Teraz jest godzina 8:50 rano, ulice są już pełne, zarówno mieszkańców, jak i turystów, a my idziemy na śniadanie, także pokażemy Wam też, jak może wyglądać tutaj takie klasyczne śniadanie.
O ile jeszcze coś dla nas zostanie, bo pierwszy raz widzę we Włoszech o tej godzinie taki ruch.
W sensie ma tak, tyle ludzi. Znaczy my mamy to śniadanie w ramach naszego pobytu w apartamencie.
To nie znaczy, że je dostaniemy, <laughs> jeśli się wyprzedadzą.
To raz, a dwa, że pewnie będzie to takie klasyczne włoskie śniadanie na słodko.
Słodkie.
No ale zaraz Wam pokażemy co i jak.
Zaczynamy nasze pierwsze włoskie śniadanie. Mamy tutaj kilka specjałów. Pierwszy to taki klasyk włoski, który znajdziemy praktycznie w każdym mieście, czyli croissant z czekoladą. A tutaj mamy już takie bardziej neapolitańskie rarytasy, czyli sfogliatella, ale nie ta taka w tej wersji chrupiącej, którą najczęściej pokazuję, takie jakby rozwarstwiające się ciasto francuskie, tylko troszeczkę takie bardziej półkruche i ona jest w środku z nadzieniem z ricotty i w ogóle jest cieplutka, więc zaraz będziemy próbować. No i kolejna rzecz, obok której nie można przejść obojętnie, czyli baba neapolitańska. I to jest takie ciasto, takie cięższe, jakby biszkoptowe, taka trochę babka ucierana i nasączona jest alkoholem, wydaje mi się, że tutaj będzie rumem. No i co? Soczek pomarańczowy, herbatka, kawka.
Baba z rumem, tak jest? Bo chyba zagłuszyło.
Zagłuszyło. Tak, to ona jest nasączona, myślę, że będzie tutaj rumem.
Aha, okej.
To co? To zaczynamy na grubo od baby. Ona jest taka bardzo mięciutka, jest mocno nasączona tym alkoholem. Jest przepyszna, ja to uwielbiam. Więc to bardzo polecam. Rewelacja. A tak wygląda w środku. To jeszcze ta sfogliatella, to będzie nasz pierwszy raz z tym wypiekiem. To jest takie półkruche ciasto faktycznie. Z takim budyniową ricottą, z lekkim posmakiem wanilii, cytryny, coś takiego. Całkiem spoko, ale jak dla mnie wygrywa baba.
Kolejnym punktem na gastronomicznej mapie Neapolu jest słynna kanapkarnia. Gdzieś tutaj Wam oznaczę nazwę, w przebitkach też będziecie mieli ją nazwę, bo nie wiem, jak się wymawia. Jest bardzo popularna ze względu na filmiki na TikToku, które pan tworzył, robiąc właśnie te kanapki. My tutaj mamy kanapkę, która nazywa się Nicolas. Podstawowe składniki jest prosciutto cotto, są suszone pomidory, jest mozzarella di bufala. Także zaraz będziemy próbować. W ogóle bardzo ładny wystrój, też gdzieś w przebitkach pokażemy Wam, jak to wygląda. Jedna kanapka na pół, bo jest naprawdę ogromna i 10 euro kosztuje taka kanapeczka.
No to znaleźliśmy typowy neapolitański stolik, żeby zjeść kanapkę ze street foodu, znaczy street foodu, no, z lokalu, ale tam nie było miejsca, więc musieliśmy znaleźć miejscóweczkę, żeby spokojnie jej spróbować. Także pokażę Wam, co tutaj dobrego mamy. To kanapeczkę podzieliliśmy na pół, to jest tylko połówka, tutaj mam drugą. W środku mamy suszone pomidory, mamy mozzarella di bufala, mamy prosciutto cotto. Pieczywko jest pod palcami mięciutkie, ale jednocześnie też wypieczone. No także próbujemy, bo w kanapce najważniejszy jest ten pierwszy gryz. Na pewno czuć bardzo wysokiej jakości składniki, zarówno szynka, jak i mozzarella świetna. Ja nie przepadam za suszonymi pomidorami, ale one tak jakby uciekają w tej kanapce, nie czuć ich zbyt mocno. Jest tutaj też w środku jakiś sosik. Czymś ta kanapka jest posmarowana. Także naprawdę bardzo dobra. Myślę, że taka połówka to w zupełności wystarczy na taką przekąskę przed południem. Naprawdę fajna, polecam.
Come Maradona sono il numero 10, 10, 10, 10, 10. Come Maradona sono il numero 10, 10, 10, 10, 10. Come Maradona sono il numero 10, 10, 10, 10, 10. Come Maradona sono il numero 10, 10, 10. Fammi un freestyle, chuchumeo, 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 chuchumeo. Fammi un freestyle, chuchumeo, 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 chuchumeo. Fammi un freestyle, chuchumeo, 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 chuchumeo. Fammi un freestyle, chuchumeo, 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 chuchumeo. Ey.
Znajdujemy się teraz w dzielnicy hiszpańskiej Quarter Spagnoli przy słynnym muralu Diego Maradony. W ogóle cała ta ulica jest w kulcie Diego Maradony, jak i cały Neapol. A z racji naszego odcinka o kulinariach Neapolu mamy tutaj bardzo popularny napój. Jak się nazywa? Limonata. Limonata, zabrakło mi słowa. Jest to świeżo wyciskany sok z cytryny z wodą mineralną na orzeźwienie. Fajne, orzeźwiające, niektórzy jeszcze dodają do tego alkohol, my nie chcieliśmy. No także jest to jakaś ciekawostka, bo naprawdę tych stoisk z limonatą jest bardzo, bardzo dużo, około 2 euro to kosztowało. Przypuszczam, że przepłaciliśmy z racji tego, że jest to bardzo turystyczna miejscówka, ale jest okej.
Przed nami kolejny neapolitański klasyk, czyli ragu. Mamy dwie wersje, jedną z makaronem, drugą z pieczywkiem. Ragu to jest takie bardzo wolno i długo gotowane mięso wieprzowe i wołowe, które właśnie tworzy aż do rozgotowania. Dostajemy je z sosem, czyli mamy pierwsze i drugie danie w jednym. No i od bolońskiego różni się właśnie tym, że mięso nie jest mielone, a jest w kawałkach.
No dobra, to próbujemy. Ja nie mam makaronu, mam chlebek. Będę sobie go maczał w sosie. Pieczywo jest ok, nie jest ciepłe, jest na pewno bardzo, bardzo świeże. Z sosem komponuje się bardzo dobrze, no ale teraz czas spróbować mięsko. Mięciutkie, rozpływające się w ustach, no naprawdę bardzo, bardzo dobre i zdecydowanie różni się od tego ragu bolońskiego, bo też mieliśmy okazję próbować w Bolonii. Także jak na razie petarda, myślę, że tutaj Oli rigatoni będzie równie dobre. Także gdzieś tutaj Wam oznaczymy nazwę tego lokalu. I jeszcze słowem podsumowania, naprawdę mięsko ragu było bardzo, bardzo dobre. Moje i Oli troszeczkę się różniło, to pewnie oczywiście ze względu na to, że Ola miała danie z makaronem, ja miałem sam sos z mięsem z pieczywkiem. Sos był bardzo pomidorowy, bardzo smaczny, dobrze doprawiony. Makaron perfekcyjny, al dente. Także na pewno polecamy Wam ten lokal. Są trzy lokalizacje w Neapolu tej restauracji. Także na pewno oznaczymy Wam tą, w której my byliśmy i ona chyba ma też najwyższą opinię na Google Maps. No to co? Co my tu mamy? Po obiadku trzeba zjeść deser. Mamy klasyczne tiramisu, mamy sfogliatelle, czyli ten taki typowo neapolitański deser. Z czym ona jest?
To jest Santa Rosa, czyli ona jest chyba z tym kremem budyniowym, chociaż myślę, że na środku powinna mieć i tak krem z ricotty i z wiśniami. Podejrzewam, że mogą być w jakimś takim syropie alkoholowym.
No dobra, to od czego zaczynamy? Od tiramisu sobie zaczniemy.
Nie mogłam się powstrzymać. To tiramisu tutaj wszędzie tak pięknie wygląda, że aż woła o to, żeby je zamówić.
Ja nie jestem znawcą deserów, ale to tiramisu mi smakuje. Jest takie kremowe. Jednocześnie tam tiramisu chyba też jest z jakimś alkoholem, tak? W środku?
Amaretto.
Z amaretto, więc jest na pewno to amaretto wyczuwalne.
Mhm.
Nie jest przesadzone, jeśli chodzi o słodkość.
Jest bardzo dobre, bo jest dużo, czuć dużo kawy i jest też biszkopt. To niestety u nas na przykład te tiramisu, ja uważam, że są trochę nie tak, bo jest bardzo mało kremu. Ja wiem, że tiramisu jest ważny krem, ale jednak biszkopt też ważny.
Tu jeszcze mam espresso w małym kubeczku. No dobra, teraz to sfogliatella.
Tak.
Ona w środku będzie z jakimś nadzieniem?
Tak, z ricotty powinna być przynajmniej.
No jest, tej ricotty całkiem sporo. Zdecydowanie jest to smaczniejsza sfogliatella niż ta, którą jedliśmy dzisiaj rano na śniadanie. O, bardzo dobra.
Mhm.
Ogólnie mieliśmy zapisane inne miejsce na sfogliatella, ale jest dosyć daleko i stwierdziliśmy, że pod naszym apartamentem mamy jakiś lokal, który ma całkiem spoko opinię. Więc przyszliśmy i na pewno nie żałujemy. Na pewno gdzieś go Wam tutaj oznaczymy. I tak naprawdę do spróbowania w Neapolu została nam jeszcze mozzarella, która w niektórych lokalach podawana jest w formie takiej całej kulki, więc jak...
Lub pokrojonej w kubeczku.
Aha, albo pokrojonej. Więc jak tam trafimy, to na pewno też Wam nagramy. Jesteśmy teraz przy lokalu Zinzi, gdzie dostaliśmy słynną mozzarellę, która jest podana w kubku. Podobno, kiedy spróbujecie tej mozzarelli, to już tej naszej w Polsce nie będziemy chcieli tknąć, mimo że ona podobno też jest z Włoch, tak? No ale wiadomo, smakuje inaczej, także zaraz będziemy próbować.
No to faktycznie smakuje zupełnie inaczej. Ona jest dużo gęstsza, twardsza. Jejku. Bardzo dobra. Super. W ogóle więcej smaku, bo tak jakby to była jakaś przyprawa, nie tak jak ta nasza taka mdła.
No dobra, to teraz ja.
To rzeczywiście jest taka puszysta, zupełnie inaczej smakuje niż to, co możemy dostać w Polsce. Bardzo dobra. Dodałbym coś jeszcze tutaj na przełamanie. Może coś z wiśnią, nie wiem, tak mi się to kojarzy, że to by dobrze smakowało. Z czymś takim bardziej gorzkim. Ale naprawdę, no ten ser robi robotę. Tak, chyba w tym odcinku niczego nie skrytykowaliśmy, jeśli chodzi o jedzenie w Neapolu, no ale wszystko jest pyszne. Ale też zaznaczamy, że korzystamy z lokali po dosyć długim researchu, które naprawdę mają bardzo dobre opinie. No i nie zawodzimy się w tym mieście pod kątem kulinarnym. W ogóle pod żadnym kątem się nie zawodzimy. Neapol jest super. No to witamy w kolejnym dniu w Neapolu. Dzisiaj też będziemy testować jedzonko. Jesteśmy potwornie zmęczeni, bo właśnie wróciliśmy z wycieczki. Byliśmy na Pompejach, zobaczyć starożytne miasto, a bardziej w Pompejach, zobaczyć ruiny starożytnego miasta. Naprawdę fajna atrakcja. A teraz mamy w planie pójść, spróbować swego rodzaju taki rożek z fritto misto, czyli ze smażonymi owocami morza, także zaraz widzimy się w knajpce. No to jesteśmy Decumano 31, tak nazywa się ten lokal. Jest ich dosyć sporo na mapie gastronomicznej Neapolu. Tu możemy zobaczyć przed wejściem menu, jest to takiego rodzaju street food. My zamówiliśmy sobie mixed fried fish, czyli będzie to taki rożek z owocami morza. Tutaj Ola już czeka, pan powiedział 3 minutki i będzie gotowe. No także będziemy zaraz próbować. No to dostaliśmy nasze fritto misto. Ogólnie bardzo ciężko moim zdaniem jest zrobić to, żeby było dobre.
Tak, żeby nie było za dużo tej, no takiej panierki, żeby nie było zbyt tłuste, żeby te owoce morza nie nasiąknęły.
Tak, żeby nie było nasiąknięte tłuszczem przede wszystkim. Na plus na pewno tego lokalu, że nie śmierdzi tutaj tłuszczem, mimo że lokal jest bardzo mały, więc korzystają, wydaje mi się, że ze świeżej frytury. My jesteśmy tacy głodni, że chyba wszystko by nam smakowało w tej chwili, ale postaramy się być obiektywni. Strasznie gorące. Ja miałem kawałek rybki. Dobra rybka. Nie jest wiadomo, troszeczkę tłusta, no bo fritto misto musi być trochę tłuste, ale jest ok, naprawdę ok. Ok. Tu jest chyba sardynka. Dobra.
Ośmiorniczka.
Ośmiorniczka.
Ah, vabbè, io ci vado a piedi, o ci vado a piedi o ci vado con
A nie masz wrażenia, że tutaj jakby trochę mniejszy jest ten rożek niż te, które widzieliśmy w innych miejscach?
A nie wiem.
Sono andato dritto e poi girato a destra.
Ośmiorniczka też ok. Zdarzyło mi się już jeść fritto misto i ośmiornica była gumowa.
A destra per il poi in fondo a destra ci rimane il piazzale e il parcheggio dei taxi e di fronte al piazzale del parcheggio dei taxi c'è il, come si chiama?
Tak samo kalmary, a to jest całkiem, całkiem fajna. No co, smaczne danie. Także gdzieś jeszcze tutaj Wam oznaczymy ten lokal. I na ten rożek z owocami morza na pewno warto tutaj przyjść, w szczególności jak będziecie bardzo głodni, tak jak my teraz.
Il parcheggio degli autonoleggi.
A za chwilkę jeszcze chcemy pójść na lody, więc też Wam pokażemy.
Sì, ma no, anzi, due split, sì, di due split.
No to mamy też nasze lody. Taki kubeczek 3,50. Myślę, że spoko cena.
Tak, to jest ten średni i można sobie wybrać dwa smaki.
Smaki.
No na pewno dwa, bo tak zrobiliśmy.
Ja mam czekoladę i pistację, a Ola ma...
Orzech laskowy i też pistację. No i chyba jest ok, bałam się tej pistacji, bo już tutaj raz się nacięliśmy, że pistacja nie była tutaj taka dobra jak wszędzie indziej.
Są mocno są mleczne, czuć takie, bo jakby gelato włoskie ogólnie czym się charakteryzuje?
Tak.
Ja nie wiem.
Może na mleku są robione, tak mi się wydaje.
Może na mleko, no właśnie. Więc ewidentnie są mocno mleczne, są takie zbite, są bardzo smaczne. Dużo tego smaku, przynajmniej w czekoladzie. Zobaczymy zaraz jak pistacja. Pistacja jest dobra, ale to nie jest to samo co na Sycylii.
No nie jest. I w sumie w innych miejscach też jak jedliśmy pistacjowe, to wydaje mi się, że lepsze. Tutaj chyba ta pistacja coś nie za bardzo.
Były bardziej intensywne, nie?
No ale nie jest najgorsza. Bałam się, że będzie taka sztuczna migdałowa, tak jak u nas często się zdarzało kiedyś, że smakowało jak taki aromat po prostu migdałowy i to było okropne. Ale tu jest ok. A co? A ten orzech laskowy, no troszkę taki delikatny, ale w porządku. Miła, fajna konsystencja, więc myślę, że okej.
Czyli lody we Włoszech zaliczone. Jeszcze mamy jedną miejscówkę, którą chcemy Wam pokazać. Będzie taka sławna szpricerownia. No ale to pewnie pokażemy Wam dzisiaj wieczorem, no bo dzisiaj nasz ostatni wieczór w Neapolu, jutro wracamy do Polski.
No to jesteśmy w Cammarota Spritz, w lokalu, o którym mówiliśmy wcześniej. I tutaj możecie się takiego aperolka napić za 1 euro. Ola ma takiego szprycerka, który nazywa się Cyna Spritz. On jest na bazie takiego włoskiego likieru. Zaraz będziemy testować, czy dobry. Mieliśmy już limoncello Spritz. Było naprawdę ok. Panuje tutaj fajna, lokalna atmosfera. Jest to bardzo popularny lokal w Neapolu. Aperolek nieoszukany, smaczny. To już chyba trzeci. Także naprawdę warto. Wybierzcie się tutaj koniecznie. Pamiętajcie, że w niedzielę i w poniedziałek ten lokal jest zamknięty. I to jest ostatni punkt na naszej kulinarnej mapie Neapolu. Na podsumowanie przyjdzie czas. No to przyszedł czas na podsumowanie i pożegnanie z Neapolem. Jesteśmy właśnie na naszym ostatnim śniadaniu i praktycznie jemy to, co wczoraj. Aha, my pokazywaliśmy, jak jedliśmy za pierwszym razem, czyli była baba sfogliatella i cornetto, więc tak naprawdę dodatkowo mamy tutaj brioszkę, która także jest bardzo, bardzo dobra. Więc Gran Caffè Neapolis na śniadanie, typowo włoskie śniadanie jak najbardziej polecamy. Ogólnie z tych wszystkich miejsc, które mogliśmy przedstawić w tym odcinku, żadne nas nie rozczarowało, wszędzie było jedzenie bardzo dobre. Próbowaliśmy w Neapolu jeszcze innych rzeczy, których nie nagraliśmy, bo nie zawsze mieliśmy po prostu ochotę na nagrywanie w danych miejscach z jedzeniem. I wszędzie praktycznie było dobre, może poza pizzą, którą jedliśmy wczoraj i w porównaniu do tej z L'Antica, no jakby nie umywa się. Ta pizzeria nazywa się chyba Pizzoteka, jeszcze tutaj Wam gdzieś oznaczę dokładnie tą nazwę, żebyście tam na pizzę nie szli, bo nie warto. Słowem podsumowania, Neapol kulinarnie naprawdę nas zachwycił, jest tutaj przepyszne jedzenie, prawdziwy miejski klimat, na pewno warto tu przyjechać i powiedzenie, że to miasto można kochać lub nienawidzić, zdecydowanie ma sens, patrząc na to, jak wygląda tutaj życie. Zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału i do zobaczenia.